Dzień dobry, dzień dobry, witam bardzo serdecznie wszystkich miłośników pięknych woni. Witam Was w piękny majowy poranek. Przychodzę z tematem, który polubiliście, przegląd zapachowy tygodnia. No, wszystko wskazuje na to, że wiele się zmieni w naszym otoczeniu, zmieni się też nasza garderoba, no i na pewno będziemy szukać nowych perfum. I ten tydzień upłynął mi pod hasłem poszukiwań perfumowych wszelakich, bo paradoksalnie do tej pory, jak widzieliście, takie cięższe nuty się sprawdzały. Nawet perfumy w czerwonym flakonie, które są takimi perfumami, powiedzmy, sweterkowo otulającymi. No więc potestowałam przeróżne perfumy i muszę przyznać, że ta zmiana aury sprawiła, że trochę się pogubiłam perfumowo. Szukałam przeróżnych woni, cięższych, lżejszych. Po prostu testowałam, testowałam i tak wraca się do punktu wyjścia, ale o tym zaraz. No, sięgnęłam po takie perfumy, które mam akurat pod ręką, które wydawało mi się, że będą dobrze pachniały. No, dwie kreacje Zary poszły na początek. Tutaj nazwa nie kłamie, Vetiver i Grapefruit. Chociaż te perfumy ciągle dobrze pachną, jednak uznałam, że chyba jeszcze będzie na nie czas. Tak, to zdecydowanie taki moment, kiedy się zaczną te upały i kiedy już powietrze będzie takie nie do wytrzymania, to może wtedy. Więc wybrałam drugą od Zary kompozycję, którą kiedyś tam kupiłam. To wiedziałam, że będą takie cięższe nuty, bo to jest... Tego nie ma w składzie, ale ja tu czuję różę z agarem. To ta nowoczesna róża taka na klimaty arabskie. Zapomniałam, jak te perfumy pachną, po prostu pomyślałam sobie, a może akurat tego agaru nie ma tam tak dużo, może będą teraz dobrze pachniały. Nie wiem, czy na róże już nie jest dobry czas, czy ten agar. No, jeszcze muszę nad tymi perfumami posiedzieć, pomyśleć. No, podawany skład jest zupełnie inny, że jest tu różowy pieprz. No, tam, gdzie powiedzmy ja wyczuwam agar, oni wskazują różowy pieprz. Może rzeczywiście, to jest syntetyczna nuta, tak Fragrantica podaje. Może ona daje, jest rzeczywiście coś takiego, no, pikantnego. Może to będzie to właśnie. Jeśli są między nami miłośnicy różowego pieprzu, a wiem, że on jest popularny w perfumach, to powiedzcie, kiedy on się u Was sprawdzi, bo ja ciągle do tej nuty nie jestem przekonana. No i skoro te budżetowe, popularne były rozczarowaniem, pomyślałam sobie, sięgnę po jakiegoś coś starego, może to będzie dobrze teraz pachniało. Tu jest na przykład nuta wiciokrzewu, Chant d'Aromes Guerlaina. No bliżej, ale jednak wybrzmiewa tak mydełkowo, więc myślę sobie, że może jeszcze to nie jest dobry czas. Przyznam szczerze, że właściwie wiosna to jest taki czas, kiedy chcemy, żeby te perfumy były radosne, pełne energii. No, jak energia, to może furioza. Sięgnęłam po te perfumy, to jest taki bogaty akord kwiatowy na nucie drzewnej. Tak, one zdecydowanie z tych, które do tej pory pokazałam, wybrzmiewałyby teraz właśnie w tej aurze, w tym powietrzu najlepiej.
Ciekawe, ciekawe perfumy, bardzo moim zdaniem godne polecenia, ponieważ nie powielają niczego, co znamy. No i teraz rzeczywiście dobrze pachną. Ja uważam, to są kwiaty plus nuty drzewne. Tak bym je zdefiniowała. Sprawdziłam, jak mi będzie teraz pachniała lawenda. Mam szczęśliwie Penhaligonsa taki flakonik i też pachnie dobrze. No chyba lawenda jest dobra na wszystko, a może to jest po prostu sygnał, że trzeba się wziąć do pracy na lawendzie. Także lawenda sprawdziła się. No to taki unisex trochę. No i cóż, sięgałam po różne kompozycje, powiedzmy takie ciekawsze, bogatsze, więc zawędrowałam i w te rejony, bo pomyślałam sobie, może akurat teraz będzie dobrze pachniał kwiat pomarańczy, więc tak. Z jednej strony testowałam ten kwiat pomarańczy Fragonarda. No to są świetne perfumy. Ja bym mogła cały rok kwiat pomarańczy nosić, ale myślę, że jeszcze poczekajmy na upały. Ale już nie jest źle, już powoli można po takie perfumy sięgać. Tutaj ma być głównie magnolia, ale moim zdaniem właśnie ten kwiat pomarańczy dobrze się wybija. Też ma tutaj dużo do powiedzenia. Wydaje mi się, że gdybym miała wskazać takie dwa zapachy, które teraz dobrze pachną, to jest takie coś. To są takie perfumy, no, które widać z daleka. Czy czuć z daleka. No to były znakomite perfumy, po prostu, bo już chyba nie wiem jak teraz, jak to wygląda. Mudo dla of Love. Oczywiście testowałam też męskie perfumy. Znakomity jest Azzaro, Azzaro Chrome. On właściwie pachnie Chrome Legend. I Chrome, i Chrome Legend. Chyba Legend lepszy. No taki ładny na wiosenny spacer zapach. No ale pomyślałam sobie, że muszę powrócić do klasyka, bo ja oczywiście najbardziej cenię klasyki, to też jest Azzaro. I pomyślałam sobie, może mi się wydaje, może w tym powietrzu będą źle pachniały. No nie, one właśnie dobrze pachną teraz. To jest ta silna frakcja cytrusowo-lawendowa. No jak wspomniałam, lawenda dobrze pachnie. To może i tutaj. Także myślę, że na wiosenny spacer to jest po prostu zapach bardzo, bardzo energetyczny. Taki właśnie na rozpoczęcie nowego sezonu, ale najbardziej sprawdziła mi się Gabrielle. Po prostu zawsze i dobrze pachnie, a teraz szczególnie, ponieważ ma tą frakcję kwiatową, a teraz tych kwiatów jest tyle dookoła nas, także chce się być kwiatowym. Także chce się tej kwiatowości, no i ona rzeczywiście i na skórze, i na ubraniach. No ja te perfumy lubię, cenię. Jak widzicie, to całkiem sporo zużyłam i wracam do nich regularnie. Także moi trzej ulubieńcy, Furiosa, In Mood of Love i Gabrielle. A z męskich, wbrew pozorom, bardziej mi jakoś teraz lepiej wybrzmiewa wersja ta z lat 70., bo to są takie perfumy, które już są trochę na rynku.
Nie wiem, jakie zapachy się u Was sprawdziły, jeśli jakieś szczególnie testowaliście i byliście nimi oczarowani, dobrze się sprawdzały, dostarczały Wam miłych wrażeń, to dajcie znać, jakie to perfumy były. Spróbuję sobie coś o nich poczytać, a może znajdę próbkę we własnych zasobach, może flakonik pusty, pełny, zobaczymy. Dziękuję za uwagę, wszystkiego pachnącego, pa pa!